Ten artykuł na frondzie naprawdę dał mi do myślenia. Dzień dobry, witam was w sto trzydziestym pierwszym odcinku Zapytaj B... Zapytaj B... Zapytaj B... Zapytaj... Zapytaj beczkę! Uwaga, uwaga, stuprocentowa gwarancja zwrotu subskrypcji. Daj subskrypcję, możesz cofnąć przez trzydzieści dni bez żadnych konsekwencji. Bo potem już musisz napisać komentarz, że odsubskrybowujesz, bo... Cium, ciupu, cium, ciupu, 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 cium. Jedziemy! Zniekrycili mi krytyka! Należy do pokolenia Y, chociaż duszą wywodzę się z Kolumbów. Do jakiego pokolenia chciałbyś należeć? P S dla gimbazy naukowcom nie starczyło alfabetu. Gimbaza to pokolenie H. W D P. <laughs> Także... Kocham cię, jakbym był gejem, kochałbym cię mocniej, mocniej, mocniej. Prawie do nieba wzięłaś mnie. Wie, rozumiecie, bo prawie, bo była kobietą, więc nie miała tego, no. Chuj. Śmierć! Wszyscy twoi przyjaciele umrą. A co o tobie znajomi napiszą na Facebooku, kiedy umrzesz? Ile szerów dostanie informacja o twojej śmierci? Jaki będzie zasięg organiczny posta na twoim fanpage'u, na którym będzie napisane, że nie żyjesz? Jaki jest twój ulubiony grecki filozof? Moim ulubionym jest Arystoklates. Ja lubię sposób na Alcybiadesa. To teraz ten nowy film jest, nie? Platon kontra te... Spider-Man jest po stronie Platona. Ten cały gonciarz to chyba jedyna lewacka kurwa, którą jako tako lubię i szanuję. Dzięki. Przecież nie tylko osoby wierzące są przeciwne aborcji. Stop, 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 stop. Od tego momentu w Zapytaj Beczkę nie będziemy mówić wiara. Będziemy mówić założenie. Podczas wyborów w Polsce ważne jest uderzyć w elektorat osób, którzy przyjmują założenie istnienia Boga w rozumieniu chrześcijańskim. I od razu brzmi to jakoś inaczej, nie? Tak mniej monopolistycznie. Past perfect continuous. Czas ten stosuje się, gdy chcemy wyrazić uprzedniość czynności w stosunku do innej czynności w przeszłości z zaznaczeniem ciągłości trwania tej czynności. Trudno zapamiętać te wszystkie regułki z angielskiego. Kasia, możesz mi wytłumaczyć conditionale?
To jest taki do włosów?
If I go there, you will see me. A drugi jest if I went there, you would see me. A trzeci jest if I had gone there, you would have seen me.
Hmm, nie wiem. Może tak jest? It don't matter though.
Mówi się it doesn't matter, bo jest trzecia osoba.
Powiedz mi, dlaczego się mówi poka bydlaka śmierdziela, a nie pokaż bydlaka śmierdziela?
Jak można narzekać na brak szkoły? Ja nie chodzę już tydzień i jak sobie wyobrażę, że mam iść w poniedziałek, to mnie gniecie. Nie chce się nosić teczki, będzie się nosić woreczki. Poka Ornsteina, pogromcę smoków, Smoga, egzekutora, gargulca, dzwonu wielkiego... Poka gonciarza, Adbustera, Wargę, Lisie Piekło, Abstrachuja, Wardęgę, Klamera, Sajfana, Dema, Martina, Randala, Tigera, Bonzo, Cezika, Niekrytego Krytyka, Reziego, Marsterczułka, Roysona, Roka, S K K F-a, Jasia Dąbrowskiego, Gimbera, Stuarta, Naruciaka, Banshee, Rawgora, Isamu X Pompę, Boxdela, J J Jokera, Aigora, Cybermariana, Szparaga, Kotarskiego, Tubridera, Jakubiaka, Mietczyńskiego. W sensie pokaż pytę.
Krzysztofie, wyglądasz wprost nieziemsko w swoich nowych okularach. Jeszcze przystojniej niż wcześniej, pozdrawiam. Najwyższy czas mieć proste życie faceta, który dobrze wygląda. Jak niesprawiedliwe to jest, że przystojny facet wygląda na człowieka, który odnosi sukcesy, zasłużone sukcesy, na które ciężko pracował. Iron Man po prostu, przystojny, geniusz, e, ma pieniądze, no po prostu wymarzona partia. Kobieta, która jest modelką Victoria's Secret, jakby była założycielką kurwa I B M-a, to by ludzie powiedziały, powiedzieli, że zrobiła to, bo obciągnęła komuś.
Ty chyba nie wiesz, jak kobietom jest w życiu łatwo.
Jako prekursor producentów paszy, producentów paszy. Żądam, aby częściej wdrażano ten żart do programu. <laughs> Jeśli jestem biseksualna, a mój chłopak jest homofobem, to będzie mu się to podobało jak większości mężczyzn, czy będzie wkurwiony z tego powodu. Niejednokrotnie zwali sobie konia, wyobrażając sobie trójkąt. Krzysiu, ty też tak masz, że dziwisz się ludźmi? Jak przygotować sushi? Wysuszyć. Narysowali mi słonia! No właśnie tak się składa, że w tym tygodniu zacząłem robić daily vlogi i taki był pierwszy tytuł. Także zapraszam, jak chcecie zobaczyć więcej z mojego życia niż Zapytaj Beczkę, które nie jest moim prawdziwym życiem, ale też jest jego elementem. Co robisz?
Czekam na ciebie.
No to chodź. Z niekrytego krytyka zerżnąłeś nawet to, że kanał z czasem stał się nieśmieszny. Napluli mi w mitochondrium. Dobry diss na wiśnie na początku. Pamiętaj, żyj tak, że jak kogoś dissujesz w komentarzu na YouTubie, to będzie dużo łapek w górę. Taki jest, to jest ten, że, że dobrze żyłeś. Dziw bierze, że na takich głupotach hajs można zarobić. Powiem więcej, popularny youtuber zarabia kilkukrotność pensji chirurga na przykład. Dlaczego na siłowni rośnie taka niezdrowa konkurencja? Nie można już normalnie poćwiczyć dla przyjemności? Gdy widzisz kogoś, kto ma złą technikę przy ćwiczeniu, chcesz mu pomóc, a jest większy od ciebie, to prędzej wyśmieje niż posłucha, a później same kontuzje. <laughs> Japońska siłownia jest pod tym względem wspaniała, bo Japończycy nie lubią zagadywać do nieznajomych, więc w takiej sytuacji w ogóle nie ma mowy, żeby była. Natomiast obsługa też nie czuje się w mocy, żeby sprawia, zwracać ci uwagę, <laughs> jeśli używasz przy, przyrządów źle. Skutek jest tego taki, że ludzie robią przecudowne rzeczy na siłowni. Mój faworyt to koleś, który siedzi, bierze sobie hantel i go trzyma po prostu w ten sposób. I, i, i tak sobie ćwiczy. Jajeczniczka na boczku! Właściwie to jaki smak ma masło? Zepsutego mleka? Wydotykali mi ciumciocha! Czy osoby trzymające się z boku i twierdzące, że nie lubią osób z grupy tych bardziej lubianych, tak naprawdę im zazdroszczą?
To ja jestem na przykład. Nie lubię być w centrum uwagi w sytuacjach społecznych. W ogóle nie lubię w nich uczestniczyć. Lubię być obecny w ich obecności, ale nie lubię partycypować. Dla mnie na przykład grupa przy stole, jak sobie je, pije i rozmawia, to jest jak oglądanie filmu. Niech oni sobie mówią, ja sobie siedzę, słucham i dobrze się bawię. Żeby móc sobie na to pozwolić, trzeba mieć pięćset tysięcy subskrybentów na YouTubie, bo wtedy ludzie, ludzie liczą się z tobą, nawet jeśli nic nie masz do powiedzenia w realu. Wyeksploatowałeś już Gonczaka, o reszcie nie wspominając. Czas na coś nowego, czas na lewaka! Myślałem przez pewien czas, żeby, żeby stworzyć taką postać, ale uznałem w pewnym momencie, że to po prostu jestem ja. Myślę, że prawa i prawilna strona internetu i tak przychodzi tutaj oglądać i się trochę ze mnie pośmiać, jakim to jestem debilem i jakie pierdoły opowiadam. Także pff, witajcie, no dla nich ten program po prostu co innego jest śmieszne. I opinie Buraka to są takie, takie wiecie, że można się z nimi zgodzić, a opinie moje to jest ten comic relief, ten koleś, który się parę razy w programie odzywa. I jest wtedy śmiesznie, bo jest żart. Także wiecie, no to jest dwie strony yin-yang. Krzyś, podrzuć jakąś fajną muzę. Znasz na przykład Gonkers.
Bonkers.
Fraszki beczki. Krzysiu, Krzysiu, dziecię złote. Na klarneta ma ochotę. Weźmie macha albo dwa. Dzikie fazy potem ma. Na górze kwasowość. Na dole biedota. Gonciarz się sprzedał. Co za głupia ciota. O Gonciu, Gonciu, opowiedz o swym prąciu. Wolałbym w dupę walić malarza, niż w domu u siebie oglądać Gonciarza. Krzysiu, czytałeś Pana Tadeusza trzynastą księgę? To jest historycznie pierwsza polska copypasta. A Aleksander Fredro to jest pierwszy polski wykopowicz. Krzysiu, nie wiem czemu, ale kojarzysz mi się z teletubisiami. Dlaczego? Promuję homoseksualne wartości. Krzysiu, oglądam ciebie od pierwszego odcinka. Podziwiam pracę wyłożoną w prowadzenie tej serii. Aktualnie jest to chyba najstarsza seria na polskim YouTubie, która utrzymuje się tak długo, a jej popularność wciąż rośnie. I pod każdym odcinkiem tego programu jest komentarz kolesia, który mówi, że no to, to już dawno się skończyło. Tak? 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 Fakty są takie, że oglądalność Zapytaj Beczkę cały czas rośnie. Średnia wieku oglądających jest coraz wyższa. To są twarde dane. Jeśli tobie nie podoba się ten odcinek, to dobrze, no nie podoba ci się, ale, nie, ale poprzestańmy na tym, że tobie się nie podoba, no. Kurwa, Harry Potter! A pamiętam, jak tak mi pisali osiem lat temu na gry online, jak się pokazywałem pierwszy raz przed kamerą. Pamiętam. Nic z tego nie będzie, jak się nerdy pchają przed kamerę i próbują coś osiągnąć. <laughs> Kilkukrotność pensji chirurga? Mnie by było tak trochę wstyd, jakbym tak pięć lat temu na przykład napisał na kanale Abstrahuję, że już się skończyli. A oni też na pewno mają takich ludzi. Zrób sobie, widzu, taki mały rachunek sumienia. Ile pierdół napisałeś? Ile razy się pomyliłeś, komentując rzeczy negatywnie w internecie?
Napluliby mi w twarz, jak świnia.
Dawno nie było. <laughs> Mam już prawie ćwierć wieku, a wyglądam jak nastolatka. Mój autorytet jest zerowy, nikt nie bierze mnie na poważnie. Też tak masz? Ja mam trzydzieści jeden lat prawie i robię program w internecie z żartami o kupie. Poziom tego odcinka jest przerażający.
Gonciu, kto straszy żółwia, pluje w twarz i T P? Odpowiedz. Beczkownicy, najlepsza grupa na Facebooku. Jest taka zabawa, że ja pier... Spójrzmy, co zrobili w zeszłym tygodniu. Napluli mi w miednicę! Naprztykali się szochem! Napierdzieli mi w piernik! W jakie dni są odcinki, bo oglądam cię od kilku dni, więc nie wiem. Ja też nie wiem! <laughs> Naprawdę dobry odcinek był tym razem. Mam nadzieję, że wam podobał się równie bardzo jak mnie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. Yy, I tu są linki do poprzednich odcinków.